Chciałem powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy, że mogę prowadzić kolejną edycję konkursu Teraz Polska, który przez te lata dwadzieścia jeden już i dwadzieścia trzy edycje bardzo poszerzył również swoją działalność i cieszę się, że pojawiają się na tych edycjach ludzie, którzy tak jak Godło Teraz Polska tworzą markę, markę, która jest naszą wizytówką na zewnątrz, na świecie, bo działalność nasza jest związana z promocją Polski, z promocją polskiej przedsiębiorczości, ale jak wykazały ostatnie lata, również polskiej kultury, polskiego sportu i polskiej nauki. Cieszę się bardzo, że będziemy mogli dzisiaj zaprezentować kolejnych laureatów w tych różnych dziedzinach, a takim mottem przewodnim dzisiejszego wieczoru jest promocja kultury.
Polska wielu ludziom na świecie kojarzyła się z Syberią, no na pewno gdzieś z miejscem bliskim Rosji, zimnym, zaśnieżonym, gdzie dominował mróz. Dzisiaj Polska jest krajem, który dla większości już ludzi w Europie i na świecie leży w środku Europy. Jest to silny, dynamiczny, rozwijający się o młodym społeczeństwie kraj. To jest kraj, który zmienił te swoje miejsce położenia, miejsce geograficzne właśnie dzięki ludziom, dzięki Polakom, dzięki tym, którzy potrafią tworzyć nie tylko wartość dodaną w gospodarce, w biznesie, ale także w kulturze, w sztuce. Ci ludzie spowodowali, że nasz kraj jest dzisiaj znany na całym świecie. Ale ci ludzie oczywiście by mogli promować Polskę w, i w Polsce, wśród Polaków, ale także za granicą muszą mieć wsparcie. Teraz Polska, godło promocyjne jest tą właśnie instytucją, która wspiera polską promocję.
Bardzo się cieszę, że to wielkie wyróżnienie dla mnie zbiegło się z czymś bardzo ważnym, nie tylko dla mnie, wydaje mi się. Otóż dwudziestego pierwszego maja otworzyliśmy w Lusławicach Europejskie Centrum Muzyki mojego imienia, które będzie wspierać i promować na świecie jeden chyba z najlepszych polskich produktów, czyli muzykę. Bardzo dziękuję.
Zdaję sobie z tego sprawę, że już nie mogę od tego momentu w swojej własnej działce robić rzeczy przeciętnych czy bardzo dobrych. Od tego momentu jako <laughs> wybitny Polak muszę robić tylko rzeczy wybitne. I to jest potworna presja, także z jednej strony bardzo dziękuję kapitule, a z drugiej strony straszne, co, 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 co z moim życiem zrobiono.